To co, jedziemy panowie, nie?
Wysoka Rado, otwieram siedemdziesiątą pierwszą sesję Rady Miejskiej w Żninie, zwołaną na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gmin. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na ustawową liczbę dwudziestu jeden radnych w sesji bierze udział dwudziestu jeden radnych, co stanowi sto procent, czyli wystarczająca liczba do podejmowania prawomocnych uchwał zgodnie z artykułem czternastym ustawy o samorządzie gminnym. Serdecznie witam panie i panów radnych, pana burmistrza, wszystkich oglądających dzisiaj obrady sesji i pana sołtysa. Dziękuję. Jak żeście państwo zauważyli, zgodnie z artykułem dwudziestego ustęp trzeci sesja jest zwołana w trybie nadzwyczajnym przez grupę radnych dziewięciu w wyniku konsultacji z burmistrzem w sprawie podjęcia uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu gminy Żnin, ale również w międzyczasie nastąpiły autopoprawki, do czego powrócimy. W związku z tym pierwsze, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum nastąpiło. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu gminy Żnin na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Punkt czwarty, zakończenie. Czy z grupy wnioskującej ktoś chciałby zmienić porządek obrad lub proszę.
Dzień dobry, panie przewodniczący. W imieniu grupy radnych chciałbym wnieść do dzisiejszego porządku obrad dwa projekty uchwał, to znaczy uchwałę w sprawie odwołania przewodniczącego Rady Miejskiej w Żninie i uchwałę kolejną w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Miejskiej w Żninie.
Dziękuję bardzo. Czy grupa dziewięciu osób, która złożyła dzisiaj zwołanie sesji o sesję nadzwyczajną, wyraża zgodę? Nie. Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś inne? Proszę, pan burmistrz Robert Luchowski.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, wczoraj rzeczywiście, jak to Pan Przewodniczący powiedział, na gorącej linii z Panem Przewodniczącym, a wszystko za sprawą środków, które się pojawiły z Ministerstwa Cyfryzacji. <clears throat> Kwota niby niewielka, ale, ale cel szczytny. Jest szansa, aby doposażyć dzienny dom Senior Plus w Żninie w pięć laptopów. Wszystko w celu podniesienia mobilności cyfrowej seniorów, więc stąd też ta autopoprawka. Szanowni Państwo, dla, dla sprawności przeprowadzenia dzisiejszej sesji w porozumieniu z Panem Przewodniczącym autopoprawkę macie Państwo uwzględnioną już w zmianach zaproponowanych do dzisiejszego porządku obrad sesji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy grupa wnioskująca dzisiaj o sesję nadzwyczajną zgadza się na autopoprawkę do poprawek, do e, zmian do budżetu? Dziękujemy. W związku z tym, proszę Państwa, proponuję to przed punktem trzecim, czyli by był trzeci, zmiany autopoprawką i później czwarty i piąty następny by było do głosowania. Proszę Państwa, jeszcze zanim rozpoczniemy, pismo, które wpłynęło na moje ręce od pana burmistrza, żeby nie było wątpliwości, pan Dariusz Kaźmierczak, przewodniczący Rady Miejskiej w Żninie. Szanowny Panie Przewodniczący, przedkładam projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie budżetu gminy Żnin na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Niezwłoczne podjęcie przedmiotowej uchwały jest konieczne do prawidłowego realizowania zadań ujętych w budżecie gminy Żnin w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, w tym w szczególności do terminowej realizacji zadań wynikających z ustawy z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o, o dodatku węglowym. W zakresie wypłaty świadczeń w formie gotówkowej w kasie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Żninie oraz w formie bezgotówkowej na rachunki bankowe świadczeniobiorców. I przychyliliśmy się do tego wniosku i dlatego dzisiaj podejmiemy te uchwały. Jednoznacznie też chciałbym zaznaczyć, że z tym węglem jest troszeczkę zamieszania. Od pewnego czasu, tak jak już mówiłem, była sesja trzeciego listopada, gdzie się nie znalazło zmiany do budżetu żadne. Później na ostatniej sesji dokonaliśmy tych zmian, ale już po czterech godzinach miałem telefony i osobiste wycieczki ludzi, gdzie już tego pieniędzy na węgiel zabrakło. No musiało zabraknąć z tego względu, że to było tylko milion złotych, czyli jest to powyżej tam trzystu wniosków, tylko to nie mogło. Z tego, co rozmawiałem, mamy teraz już zabezpieczone te pieniążki, czwartą, piątą transzę do końca roku. Jeżeli coś wyniknie, to tylko pewna jakaś kosmetyka, ale nie już związana z tym działaniem. Przechodzimy do głosowania uchwały z autopoprawką złożoną przez pana burmistrza. Uchwała Rady Miejskiej w Żninie z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku z tą autopoprawką mówiącą o dostarczeniu komputerów do tej świetlicy. W związku z tym, kto z pań i proszę przygotować głosowanie.
Panie Przewodniczący, a może poprosilibyśmy Pana Burmistrza o informację, jakie zmiany w tej uchwale zmieniającej budżet są główne.
Za chwileczkę głosujemy autopoprawkę. Proszę panie, proszę przygotować głosowanie do autopoprawki. Kto jest za?
Nie, nie zupełnie. Nie mamy, już mamy zmieniającą W.
Już macie. Chwileczkę. Pan sekretarz pewno zaraz przygotuje.
Proszę Państwa, w związku z tym, że pan sekretarz nie przygotował do końca tych informacji, prosiłbym o ręczne głosowanie. Kto jest za autopoprawką? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nikt. Czyli uchwała przeszła jednogłośnie. Autopoprawka. Przechodzimy do budżetu po autopoprawkach. Uchwała Rady Miejskiej w Żninie z dnia dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmieniająca uchwałę w sprawie budżetu gminy Żnin. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żnina. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawsko-Pomorskiego oraz na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego w Żninie. Czy pan burmistrz chciałby zabrać głos?
Ja mogę, panie przewodniczący, jeżeli jest taka potrzeba. Myślę, no bo wszystko, wszystko było właściwie wysłane.
No może, może pytania też mogę.
Myślę, że najważniejsza dla nas wszystkich informacja to jest zawsze informacja, na którą czekamy w ostatnim zdaniu, czyli planowany deficyt budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi nie ulega zmianie i gdzie jest podana kwota i źródła pokrycia planowanego deficytu są, są bez zmian. Więc to są, myślę, najważniejsza informacja z całej tej.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś inne pytania? Panie Grzegorzu, pan się dopominał.
Nie tylko sugerowałem, że może pan burmistrz przedstawi zmiany do budżetu.
Proszę Państwa, dla mnie najbardziej jak gdyby niepokojące, a zarazem najbardziej noszące dumę dla naszej gminy, dla naszego miasta jest to, że przekroczyliśmy kwotę stu siedemdziesięciu milionów czterysta osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć przecinek zero siedem złotego, czyli nasz budżet po dzisiejszych autopoprawkach będzie wynosił sto siedemdziesiąt milionów i zaliczamy się do jednych z bogatszych gmin w Polsce. Powiem, że zaczynałem jako radny na poziomie dwudziestu, osiemnastu do dwudziestu pięciu milionów złotych. Takie były to rzędu pieniądze, w związku z tym, żeby też Państwo mieli taką świadomość. Przechodzimy do głosowania. Jak nie ma większych pytań, proszę przygotować głosowanie, które już było przygotowane i już jest wysłane, i proszę o głosowanie. No dobrze, to ręcznie. Pan Idzi Mądry wstrzymuje się. E, czy wszyscy oddali głos? dziewiętnaście dwadzieścia, tak. E, prosiłbym o podsumowanie.
Dziękuję bardzo. Za w głosowaniu brało udział dwudziestu jeden radnych, głosów za było dziewiętnaście i wstrzymujących dwóch. Dziękuję bardzo. Uchwała przeszła. Przechodzimy do ostatniego punktu. Już tu brakuje, ale to znajdziemy. Punkt czwarty, zakończenie. Wysoka Rado, wyczerpaliśmy zaplanowany na dzisiaj porządek obrad. Serdecznie dziękuję paniom i panom radnym, burmistrzowi oraz wszystkim obecnym za uczestnictwo na siedemdziesiątej pierwszej sesji Rady Miejskiej w Żninie. Zamykam siedemdziesiątą pierwszą sesję Rady Miejskiej w Żninie. Drugi raz się nie będę jak gdyby powtarzał, bo nie miało być dzisiaj już tej sesji. Jeszcze raz wszystkim życzę wszystkiego najlepszego na szczęście dla was, dla waszych rodzin i dla najbliższych, również dla pana burmistrza i urzędu i współpracowników. Dziękuję bardzo.